Prawie połowa pielęgniarek może niedługo przejść na emeryturę. Co to oznacza dla pacjentów?
Powiem tak, że oczywiście niepokojąca jest ta liczba, liczba pielęgniarek, która nabywa prawa emerytalne. No na pewno pacjenci mogliby być zaniepokojeni, ale na szczęście pielęgniarki, które uzyskują uprawnienia do prawa do emerytury, niekoniecznie rezygnują z pracy. Pobierają emeryturę i jeszcze są czynne zawodowo. I to dosyć duży procent i to trochę ratuje system. Natomiast my powinniśmy jak najszybciej strategię, którą opracowaliśmy, która ma być długofalową polityką państwa w zakresie odbudowy kadr medycznych, pielęgniarskich, powinniśmy ją zintensyfikować. Gdybyśmy co roku kształcili i wypuszczali na rynek osiem tysięcy naszej młodzieży, kadry pielęgniarskiej młodej, to ta luka by nam tak nie groziła i pacjenci mogą spać spokojnie. Na razie zwiększa się liczba pielęgniarek, które chcą studiować i studiują już kierunki pielęgniarskie. Zwiększa się liczba uczelni właśnie z kierunkami, gdzie kształci się pielęgniarki i położne. I mam, oby tak dalej to szło. Młodzież chce studiować pielęgniarstwo, to też jest ważne, że mamy chętną młodzież do studiowania pielęgniarstwa. I myślę, że może, może nie straszmy na razie pacjentów, ponieważ no, na tym etapie jeszcze są białe plamy, gdzie występuje drastyczny brak pielęgniarek i to nierównomierne rozmieszczenie uczelni powoduje, tam powinny być otwierane jak najszybciej nowe kierunki pielęgniarstwa, żeby zasilić właśnie, żeby zniwelować te braki.
Jakby nie było, pielęgniarki mają prawo przejść na emeryturę. Co wobec tego się stanie, jeśli one jednak zdecydują się przejść na emeryturę? Co zrobić, aby nie doszło do katastrofy, aby jednak pacjenci mieli zapewnione bezpieczeństwo?
No na pewno trzeba wdrożyć personel pomocniczy, bo to najszybciej by się dało zrobić. Raz, że krótsze jest kształcenie opiekuna medycznego. Drugie, że mamy dużą liczbę wykształconych opiekunów już na rynku, którzy nie są zatrudniani. Opiekunowie mogliby przejąć około trzydzieści procent czynności podstawowych pielęgniarskich, czyli toalety, słanie łóżek, Pomoc przy spożywaniu posiłków i pielęgniarki miałyby więcej czasu na tą taką bardziej profesjonalną, specjalistyczne czynności, no tudzież edukacja pacjenta, rodziny, bardzo ważny też temat. To jest, to jest jedna sprawa. Druga sprawa, jeżeli nadal utrzymane będą, będzie trend poprawy warunków pracy, czyli normy zatrudnienia i, i te prawidłowo, że pielęgniarka będzie miała kilku pacjentów do, do opieki, a nie kilkunastu czy kilkudziesięciu. Jeżeli będą wzrastać wynagrodzenia, to ja myślę, że, że ten pielęgniarki będą zainteresowane, nawet te, które wyemigrowały, bo już zmniejszyła nam się drastycznie emigracja za granicę pielęgniarek i zwiększyła się liczba pielęgniarek, które nie wykonywały zawodu, przeszkalają się i wracają do zawodu, ponieważ zauważyły, że zaczyna dobrze dziać się w pielęgniarstwie.